Dzień dobry, jak wiecie, jest event. Miałam pokazać też post na dzisiaj subskrypcji, ale to później. I mam... Mogę mieć założone pięć petów, chyba mówiłam w którymś tam odcinku. I mam teraz fajnego dart peta. Oczywiście nic innego się nie zmieniło poza tym, że jestem w technoświecie i mam te wszystkie jajka odblokowane i nie wszystkie krainy. I za outfit mam inny, to nieważne. Oczywiście jestem leniem, dlatego tak używam czasami. O mój Boże, ile tu ma? Tutaj jest chyba inna grawitacja. O tyle chyba będzie mi się nie chciało zbierać. Poza tym... No nie wiem, co, co powiedzieć. Hmm. Nie wiem, co powiedzieć. Więc tam. Nie wiem, co powiedzieć. Długo nie nagrywałem. Chcę zobaczyć reakcję innych osób, jak spróbuję się zatradować na mojego Dartpeta. Czy zobaczyć, co oni mi po prostu dadzą. Ten nic. Hmm. Hmm. Pink Porter? O kilka więcej ma ten komputerek. No takie pięć więcej. Co jeszcze da mi za moje wszystkie gemy?
Hmm? Bo to ma o pięć więcej, ale jest geny. Ale już mam takie. Że... Ja cię. Jeszcze kota. O mój Boże. Dobra. A. Cia. I nie. Dobra, dartpad. Maxim Q dwa. Nie, ty ci się lepiej przydam. Dobra, to tam jeszcze. Okej. O mój Boże, co to był za pet? Uuu, słaby. Słabszy. Takie. Nie wiem, jak, ile to jest. O, uj. Co on ma za pet? Dobra. Ciach. To chyba wszyscy tam. Hmm. Nie wiem, co chcę zrobić. Ła, budowa, budowa. Wiem na pewno, że będą albo nowe krainy, albo nie nowe krainy. Jeżeli się zapełni jajkami, to może będzie nowa kraina. Bo tak zawsze było. Bo kiedy był zwykły świat, to gdy był zapełniony jajkami, to wtedy był fantasy świat, a później jak się zapełniło, to teraz jest techno świat.
Nie wiem, czy to jest ważne, że o tym mówię, czy nie. Oczywiście będę nagrywać inne tryby. Mm. Więc papa, zrobię za kilka sekund kolejny odcinek z innego trybu.